Dzień dobry. Już patrzę, czy wszystko mi się tutaj powłączało. Dobra, już widzę, że wszystko jest. Także 7:45, czwartek, 21 lipca melduję na posterunku. Powiem Wam, że weszły mi w krew już te nasze spotkanka. To chyba będzie jakaś dłuższa przygoda. <laughs> Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób czarować słowami, ale właśnie spojrzałam na mój telefon, że mamy jeszcze minutkę, więc poczekam jeszcze chwilkę, aż pojawi się parę osób i będziemy zaczynać o tym, w jaki sposób możemy wykorzystać komunikację w polepszaniu relacji pomiędzy nami a naszymi klientami. Cześć Haneczka, cześć. Ja w ogóle widzę, że to jest taka stała elitka. <laughs> Bardzo dużo osób jest takich, którzy już też sobie taki nawyk zrobiły, żeby być rano na naszych spotkaniach i mam nadzieję, że coraz więcej nas będzie. Ale znaczy też dużo osób widzę po statystykach, że ogląda później, więc dobrze, dobrze. Ta godzina jest taka, że niektórym może bardzo pasować, a niektórym wręcz przeciwnie, więc zawsze można sobie nadrobić. Dlatego chciałam podzielić się na takie małe fragmenty te nasze spotkania, żeby były łatwe do strawienia. Dobra, to u mnie już wybiła 7:46 nawet, więc będziemy zaczynać. O czarowaniu słowami. Dla mnie to jest taki dosyć fajny i ciekawy temat, na pewno do zgłębienia dalej. I to nie jest tak, żebyście pamiętali o tym, że ja jestem specjalistą do spraw komunikacji albo psychologiem, który skończył nie wiadomo ile kursów, które by tam jakieś takie, wiecie, triki perswazyjne, czy jakieś takie różne rzeczy umiał robić. Cześć Patrycja, cześć, cześć. Ale nie wiem, czy wiecie, jestem córką psychologa, <laughs> a psycholożki w zasadzie. Czyli moja mama jest psychologiem i ona mi albo podświadomie mi zaszczepiła niektóre rzeczy, bo sama stosowała pewne rodzaje komunikacji do nas jako do dzieci, szczególnie, że no, jakby no, tacy psychologowie dziecięcy, oni też mają takie bardzo fajne i skuteczne środki komunikacji do dzieci, żeby właśnie nie wyzwalać w nich agresji, żeby tak na spokojnie rozwiązywać niektóre problemy. Zresztą to się nazywa porozumienie bez przemocy, czyli jak rozmawiać w taki sposób, żeby to przebiegało w takim stonowanym i bezpiecznej przestrzeni, a nie się zaogniać. Bo sami wiecie, nawet tak abstrahując już od naszego życia w gabinecie, ale ja obserwuję w ogóle życie i to przenoszę dopiero na gabinet, no bo jakby no to nie jest inna czasoprzestrzeń i inna w ogóle jakaś rzeczywistość.
I naprawdę no niektórzy, zwróćcie uwagę, mają taką formę komunikacji, że no, irytują nas. Ja mam kilka takich osób gdzieś tam kręci mi się w otoczeniu i mówią w taki sposób, że ja naprawdę powstrzymuję się, żeby się nie poirytować, bo muszę użyć całą moją świadomość tego, że ta osoba robi to nieświadomie, ale ma dużo takich zwrotów, które już gdzieś tam podświadomie włączają taką czujność, że zaraz można być zaatakowanym, ale one to robią no, nie ze złych chęci, po prostu tak mają. A czasami jakby niewczucie się w emocje drugiej osoby może powodować to, że my niechcąco użyjemy jakiegoś zwrotu, który już u niego będzie takim zapalnikiem, nie? O właśnie. I chciałam powiedzieć o tym, że jedno z takich rzeczy jest nieużywanie słowa nie, a zaczęłam to przez przypadek <laughs> słowem nie, więc wyszło mi tutaj masło maślane. Ale no rzeczywiście bardzo się staram w ogóle w życiu w gabinecie tym bardziej, ale bo tam, no tam ta komunikacja jest taka bardzo mocno świadoma w życiu codziennym, jak się używa bardzo dużej ilości słów, nie jesteśmy aż tak zdolni do tego, żeby się tak kontrolować, ale stosowanie takie znaczy, takie zmiana szyku, czy zmiana sposobu naszego wypowiedzenia, żeby nie użyć tam słowa nie, wymaga na początku bardzo dużej gimnastyki umysłowej, co jest, uważam, bardzo fajnym skutkiem ubocznym, bo ćwiczymy nasze mózgi. Ale zwróćcie uwagę na to, jak często mówimy nie. Nie rób tego, nie dorzucaj tam soli, albo nie dorzuć za dużo soli, nie upadnij, nie podnoś tego, nie rób tak, nie rób śmak. No, generalnie bardzo dużo, dużo, dużo w naszym społeczeństwie się używa takiego negatywnego komunikatu. A gdyby użyć tego samego znaczenia, ale tak mówiąc, żeby uniknąć słowa nie, to ten komunikat staje się dużo łagodniejszy. Czyli na przykład nie przesol zupy. Można powiedzieć, pamiętaj o tym, żeby wsypać mniej soli. I już jest zupełnie, czujecie, nie? Że to jest dużo łagodniejszy komunikat. Cześć Ania. Super. Jeżeli mamy sytuację na przykład w gabinecie, to jeżeli powiemy o nieposmarowane stopy, to będzie świadczyło o tym, że, znaczy to może być odebrane w taki sposób oskarżający. No bo to jest w zasadzie takie, no to jest stwierdzenie, ale takie trochę oskarżające, że o, widzę, że się nie posmarowało stóp. I o ile czasami ja używam takiego zwrotu, ale tylko do osób, które wiem, że mają duże poczucie humoru i tylko w taki sposób, żeby one były świadome tego, że ja mówię to w taki żartobliwy sposób, że taki żartobliwie chcę im tam pstryknąć w nos. Ale jeżeli przyjdzie taka osóbka wrażliwa, delikatna, tak ten, to ja nie będę rzucała jej takimi tekstami, bo ona po prostu tego nie dźwignie. I do niej można powiedzieć komunikat zupełnie inny, czyli można powiedzieć, że pani stopy są nadal suche, dobrze by było je smarować częściej kremem, albo proszę pamiętać o pamiętaniu, żeby posmarować je 2 razy dziennie kremem. Nie? I dajecie tutaj zupełnie inną wartość. Jak Wam się to podoba? I w ogóle czy zauważyliście to, że my używamy rzeczywiście za dużo nomenklatury nie? I to w całym naszym życiu, non-stop, na każdym kroku. Jak zaczniecie na to zwracać uwagę, będziecie to słyszeć. I zachęcam Was do tego ćwiczenia, żeby wyłapywać u siebie i stopniowo, stopniowo zacząć zmieniać te komunikaty negatywne na komunikaty pozytywne, bo nie dość, że są bardziej mobilizujące, nas nie mobilizuje ochrzanianie, krzyki, jakieś wytykanie. To są stare metody, no to się pamięta ze szkoły gdzieś tam na początku, nie? Że takie poniżanie miało, nie wiem, zmobilizować dzieciaka, żeby ze wstydu się bardziej zaczął uczyć. A to nie tak działa. My nie działamy na zasadzie wstydu, a przynajmniej to nie jest taka mobilizacja, jaką byśmy chcieli mieć wokół siebie, tylko to będzie działało na takiej zasadzie, że no będziemy mieć negatywne wspomnienia w związku z tym. I nasi najlepsi nauczyciele bardzo pozytywnie nas mobilizowali, a przynajmniej było tak w moim przypadku, a takich było przez całą moją karierę edukacyjną sztuk 3, czyli statystycznie mało. I to jest bardzo duża zmiana i bardzo dużo robi. Dużo też pomaga bardzo jasny, treściwy komunikat, czyli żeby rozmawiać w taki sposób, żeby ci ludzie bardzo, bardzo, bardzo dobrze wiedzieli, co mają zrobić i z czego to wynika. To już też Wam przewijałam w międzyczasie na poprzednich naszych spotkaniach ten temat, ale w momencie, kiedy Wy tłumaczycie w różne zależności albo założenia czy zalecenia dla Waszych klientów, to wtedy róbcie to bardzo konkretnie i jak najmniej skomplikowany sposób, bez rozwodzenia się jakiegoś, czyli jeżeli coś wymaga wytłumaczenia, to to wytłumaczcie, ale potem ten moment podsumowania Odetnijcie i podsumujcie to w krótko 2-3 zdania i dajcie krótkie zalecenia, żeby jak najmniej mieszać już w tej takiej części podsumowującej. Ja często robię tak, że tam 10-15 minut coś tam tłumaczę, pokazuję gimnastykę, no pokazuję to tak, żeby w końcu wszyscy zrozumieli. To jest też mega ważne, żeby mówić językiem, który jest zrozumiały dla naszego odbiorcy. Jeżeli przyjdzie osoba totalnie niezwiązana z Twoją branżą, to Ty mów tak, jakbyś mówiła do dziecka, czy mówił do dziecka. Ze względu na to, że no, dla mnie koniecznością jest, żeby ta osoba wyszła od nas z gabinetu z pełnym zrozumieniem swojego problemu. I kiedy już wytłumaczymy, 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 mówimy, ok, to teraz to podsumuję, bo pewnie się w głowie zrobił bałagan. I wtedy jest, no tak trochę, nie? Że tak czują mniej więcej, o co chodzi, ale no jednak to jest zupełnie inna perspektywa niż są przyzwyczajeni do tej pory i muszą to sobie poukładać w głowie. I wtedy w 3 punktach dosłownie krótkie zdania, równoważniki zdań mogą być, podsumować to, co było wcześniej i wtedy już tak na twarzy się trochę stres schodzi i później okej, i teraz my możemy zrobić z tym to, to, to i to. I czy to jest dla Pani, dla Pana okej, taki plan działania. I albo się zgadza, albo się nie zgadza, ale zobaczcie, że ja na każdym etapie dbam o to, żeby ta osoba nie poczuła się taka przytłoczona, żeby opanować jej stres i takie zdezorientowanie, ale też bardzo ważne dla mnie jest to, żeby ta osoba nie czuła się na siłę wciągnięta w jakiekolwiek moje działania. Ja bardzo dbam o to, żeby każde rozpoczęte moje nowe działania były pod pełną, świadomą zgodą danej osoby, bo to jest jej ciało i jej pieniądze i jej decyzja. Ja nie mam prawa jakby tym zawiadywać. Mogę jej powiedzieć, że jeżeli się ona nie zgodzi albo powie, dobra, to zróbmy coś tam bez tegoś tam. I ja wiem, że to będzie niezgodne ze sztuką i to może wyrządzić jej krzywdę, to się po prostu nie zgodzę i nie kontynuujemy współpracy, bo to nie będzie na warunkach, które są dla nas obu dobre. Albo jeżeli te po prostu będę pomagać na bieżąco, ale nie będę rozwiązywać problemu, to też to jasno podkreślam, że okej, możemy tak zrobić, to jest pani czy pana decyzja, dla mnie to nie jest żaden problem, tylko trzeba się liczyć z tym, że to będzie w kółko nawracało i będziemy w kółko robić to samo i będzie to trwało non-stop, bo nie rozwiążemy przyczyny problemu. Czy to jest jakby jasne i klarowne i czy zgadza się pan, pani z tym, że tak będzie? No i albo się zgadza, albo się nie zgadza. Tak, czyli takie bardzo jasne komunikaty, bardzo wprost, takie dające przestrzeń na to, że ta osoba ma poczucie decyzyjności, bo często jednak chcemy użyć całej naszej wiedzy i pomóc na maksa jak się da, ale no bez tej zgody to po prostu się nie da. Dajcie znać, jak to wygląda u Was.
Halo, halo, śpiochy. <clears throat> O, cześć Iwonka. Na koniec zdążyłaś. <laughs> Niedługo kończymy. W ogóle fajne, takie tematy komunikacyjne są bardzo fajne. Ja póki co nie mam przestrzeni na to, żeby się bardziej zgłębiać. No kiedyś pewnie może dojdę, znaczy mam nadzieję, że dojdę do takiego momentu, że będzie mi łatwiej gdzieś tam znaleźć przestrzeń na to, żeby usiąść i przeczytać kilka książek. <laughs> Ale no teraz akurat mam na tapecie dwie, więc zanim przez nie przebrnę, to jeszcze trochę czasu minie. Ale Wam będę mówiła, bo to są takie biznesowe książki, jak się tylko sprawdzą, to będę Wam oczywiście wrzucała tutaj dla inspiracji. Malwinka, cześć w ogóle. <laughs> Ja zawsze pytam kilka razy, zanim cokolwiek zrobię. No tak, bo to jest ważne. Ja pamiętam siebie z początków samych, że miałam taki bardzo duży taki ta osoba, ale jak z siebie to zdjęłam, po prostu życie stało się lepsze. Także to taka magia słów jest bardzo fajna. I w ogóle Wam polecam zgłębienie porozumienie bez przemocy. No jak macie dzieci, to tym bardziej, nie? Ale jeżeli nie macie dzieci, to wtedy nawet po to, żeby efektywniej komunikować się w ogóle z otoczeniem, bo to porozumienie bez przemocy, tylko ja nie chcę się teraz tutaj wyskoczyć, bo tak dokładnie nie pamiętam na tyle, żeby Wam to wytłumaczyć i to na pewno nie na taki krótki czas. W ogóle namawiałam moją mamę, <laughs> żeby to wytłumaczyła, bo to robi bardzo dobrze. No ale ona tym pracuje już, nie wiem, 20 lat chyba, więc no ona ma to we krwi praktycznie, ale jeszcze prace trwają <laughs> nad namówieniem. Także chociaż sobie przeczytacie, bo w internecie jest bardzo dużo informacji na ten temat. Tam znajdziecie schematy, bo to jest taki schemat zdania, który będzie Wam pomagał w łagodzeniu i to jest genialne, kiedy ludzie są roszczeniowi albo że wyczuwacie, że mogą być jakieś kłopoty, czy pojawia się zdenerwowanie, to bardzo dobrze łagodzi, bo to się opiekuje po prostu emocjami drugiej osoby, ale w takim szacunku dla obu stron, które biorą w tym udział, czyli dla Was jako rozmówców też. Więc to tak mogę Wam zarzucić. I taka pozytywna komunikacja bardzo, bardzo dużo daje. W zasadzie muszę Wam powiedzieć, Że ja tak nie za bardzo przypominam sobie sytuację, w której miałabym taki problem z klientem, taki nie do rozwiązania, że była jakaś afera, że były jakieś takie problemy, albo że właśnie były jakieś zarzuty w moją stronę, że ja sobie coś tu wymyślam, że naciągam na kasę, że no jakby no od początku staram się, żeby ta komunikacja była na tyle jasna i zrozumiała dla mojego odbiorcy, czyli dla mojego klienta, żeby po prostu nie stwarzać przestrzeni na to. Więc chyba się to sprawdza. <laughs> Chyba tak. Także jak macie takie poczucie, że sobie kiepsko, że kiepsko się odnajdujecie w komunikacji z takimi osobami trudnymi, bo są osoby, z którymi po prostu jak w masło się wchodzi, nie? I to od razu 5 minut wizyty i psiapsi i w ogóle ha, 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 ha. To są takie osoby. Z tym, że no, też zauważam to, że ludzie po prostu są zmęczeni sytuacją na świecie. Ludzie się karmią jednak tymi wiadomościami, informacjami, tym całym strasznymi wszystkimi rzeczami, które non stop są po prostu implikowane do głowy. I frustra jest na poziomie wysokim, ogólnie w społeczeństwie. Tak mam znajomych, którzy pracują w obsłudze klienta i no mówią, że nigdy nie mieli tak dużo takich sytuacji, które gdzieś tam trzeba łagodzić i zadbać o tych ludzi, żeby się trochę uspokoili, bo no jest ta frustra. Także mam nadzieję, że gdzieś tam u Was, w Waszym otoczeniu się to nie dzieje tak intensywnie, ale gdzieś tam warto mieć w rękawie takie asy, szczególnie, że to są takie bardzo uniwersalne rzeczy, które odnajdą zastosowanie i w życiu, i tym naszym prywatnym, i w życiu takim w gabinecie, w kontakcie z naszymi klientami. I tym optymistycznym akcentem życzę Wam pięknego dnia, słonecznego, bo u nas chyba znowu dzisiaj upał, ale chyba wszędzie. Nie oglądałam prognozy pogody, ale ktoś mi tak <laughs> mówił, bo nawet prognozy nie oglądam. Jakoś tak, nie wiem, jestem nietelewizyjna. I cóż, kto może, niech się smaży. Pamiętajcie o filtrach, pamiętajcie o piciu wody. I kto jest podologiem, a jeszcze nie jest na grupie Podologia na start, to wpadnijcie tam, dlatego że wczoraj był bardzo ciekawy post, <laughs> który wywołał <laughs> dużo emocji. Także do zobaczenia jutro i pięknego dnia. Pa, pa.